Ciao a tutti, witam się z wami bardzo serdecznie. To drugi sezon Forza Roma na kanale n3jxiom Games. Na samym starcie mogę tutaj powitać wszystkich sympatyków dobrego, konkretnego calcio. Dzisiaj rozpoczynamy drugi sezon. No i trzeba uderzyć się teraz w pierś i powiedzieć sobie wprost, że pierwszy sezon... Trzeba się uderzyć w pierś i powiedzieć wprost, że poprzedni sezon, no na pewno nie można go zaliczyć do udanych. No i niestety fakty są takie, że posada Daniele De Rossiego w aktualnej sytuacji trochę wisi na włosku. I jest to w pełni zrozumiałe. W lidze zaledwie piąte miejsce, które nie gwarantowało gry w Lidze Mistrzów. Odpadnięcie z Pucharu Włoch, odpadnięcie z zawodów z Ligi Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę nie był dobry sezon dla Giallorossich z Rzymu. Dlatego teraz trzeba do tego sezonu podejść zupełnie inaczej i powiedzieć wprost, że w tym sezonie od początku mierzymy najwyżej, jak się tylko da i chcemy spróbować faktycznie powalczyć o najwyższe cele. Nasza kadra w tym momencie, trzeba przyznać, wygląda naprawdę imponująco i już w tym momencie, po wprowadzeniu niektórych młodych zawodników, po wprowadzeniu niektórych zmian w drużynie, nowości personalnych, no wygląda to nieźle. Calafiori świetnie się wkomponował, już 82 punkty overalla i myślę, że zarówno Ivan Ndicka, jak i Chris Smalling to już jest raczej melodia przeszłości. Vanderson to chyba najlepszy transfer, jaki przeprowadziliśmy, tak prawdę mówiąc. Do tego kapitalna forma Spinazzoli, rewelacyjny Tammy Abraham, jeszcze lepszy Dybala czy Zalewski. No u Abrahama to bywało bardzo często mocno w kratkę, ale udane wprowadzenie do naszej drużyny Bowe i Baldanziego, którzy aktualnie już mają naprawdę, naprawdę wysokie overale i chcą raczej stanowić o sile tego zespołu. Okazyjny wykup Angelo z Chelsea za zaledwie 16 milionów euro wobec redukcji już overallowej u Stefana El Shaarawy'ego i wobec tego, że po prostu jest to zawodnik już coraz starszy, no jest to jak najbardziej uzasadniony ruch transferowy. Idąc dalej, jeszcze spoglądając na to wszystko, mamy oczywiście na ławce rezerwowych takich piłkarzy jak Chris Smalling, z którym to też zaczęliśmy sugerować, że może, jeżeli po Chrisa Smallinga zgłosiłby się jakiś angielski zespół, to może byłby to odpowiedni moment, żeby Chrisa Smallinga już pożegnać. Do tego Leandro Paredes, Cesare Casadei i cała masa zdolnej młodzieży, która jest oczywiście prosto z naszej akademii albo wróciła z wypożyczeń, tak jak Costa. No, tylko że Costa ma 20 lat, jest lewonożnym brazylijskim skrzydłowym. Angelo ma 20 lat, jest lewonożnym brazylijskim skrzydłowym, a dzieli ich dystans 9 punktów 7 punktów overalla, przepraszam, więc Raczej naturalne jest to, że prędzej czy później, ale to Angelo będzie chyba stanowił o sile zespołu i prędzej się przebije do wyjściowej jedenastki niż Costa. Ale w tym momencie musimy przesymulować te pierwsze dni. Musimy zobaczyć, jakie bomby na nas spadną od razu, bo bankowo będą chcieli teraz wykupić wszystkie rewelacje naszego minionego sezonu. Zaczynamy jednak od całkiem sensownych ofert za Leonardo Spinazzole i powiem tak, niektórzy pewnie by już rozważali, że Spinazzola ma 32 lata, może warto byłoby go jeszcze teraz spieniężyć, tym bardziej, że tutaj Lipsk oferuje całkiem sensowne pieniądze i powiem wam tak, że może jest w tym szaleństwie metoda, ale ja raczej nie będę się przychylał ku sprzedaży Leonardo Spinazzoli. Następny to jest Tommaso Baldanzi, no i to jest już niestety kazus, który powoduje, że troszeczkę się zaczynam martwić, ale zobaczymy, czy zaraz z Baldanzim, czy my nie jesteśmy w stanie ewentualnie teraz przekonać tego chłopaka do przedłużenia kontraktu. Chciałbym, żeby tak faktycznie było, żebyśmy mogli tego Baldanziego teraz przekonać do przedłużenia kontraktu, bo on tam oczywiście ze względu na jakieś tam perturbacje wcześniejsze miał prośbę o transfer. Zaraz zobaczymy. Na razie wciąż nie możemy. Ale myślę, że to wszystko jest kwestia dogadania i dogrania tego w czasie. Okej, przechodzimy dalej i ja w tym momencie chciałbym skupić się na jednym transferze. Na jednym transferze, który może wyprzedzi troszeczkę to wszystko, co się może podziać na rynku transferowym już za moment. Nasza lista w ogóle tutaj tych zawodników obserwowanych przez nas wygląda nadal wciąż atrakcyjnie i myślę, że ci piłkarze, których tutaj dodaliśmy, nadal jak najbardziej w sytuacji, w której byśmy potrzebowali konkretnego grajka na konkretną pozycję, by się tutaj odnaleźli. Zaczynając od Baschirotto, od Cambiasso, Igora, Fofany, Szalobacha czy Iwana Ndiki, no ale idąc nieco niżej, gdzie jest oczywiście Kuba Kiwior, gdzie jest Oskar Glück, Armando Broja, João Pedro, ale ten, który mnie interesuje najbardziej. Mateo Retegui, czyli zawodnik urodzony w Argentynie, w sumie niby Argentyńczyk, ale reprezentuje barwę Włoch i zamienił w końcu Argentynę na właśnie Genoę, z którą to niestety spadł. Ale jest to piłkarz, którego talent z pewnością zasługuje na grę w drużynie zdecydowanie lepszej. 26-letni Włoch mógłby stać się u nas postacią pierwszoplanową, tym bardziej, że ptaszki ćwierkają, że klub może opuścić Tammy Abraham. Po mimo wszystko udanym sezonie niektóre kluby zatęskniły za usługami Anglika. Jakie kluby? No na przykład ten, który go sprzedał, więc proszę tutaj już samemu się domyślić, o jaką drużynę może chodzić. W każdym razie zacznijmy od bardzo bezpiecznej propozycji, jaką przedstawiliśmy Genoi. 36 milionów i dzięki temu z miejsca zbiliśmy ich oczekiwania finansowe, wiedząc, że nie jesteśmy w stanie im zaoferować takiej kwoty, jaka by ich ukontentowała tak w 100%. Dlatego teraz zaproponujemy 37 800. Zobaczymy, co na to powie przedstawiciel tegoż klubu. Już zeszliśmy poniżej 40, co było moim celem. I w tym momencie, jeżeli uda się nam zamknąć ten transfer, zamknąć tę kwotę tego transferu w okolicach 38,5 miliona euro, to raz, że dokonamy naprawdę hitowego transferu, to dwa, będziemy w stanie powiedzieć, że urwaliśmy prawdziwą okazję, bo pragnę przypomnieć, oprócz tego, że Retegui spadł z ligi, to jeszcze dodatkowo to jest zawodnik, którego kontrakt no też jest raczej już prędzej na wykończeniu, więc to jest i tak mimo wszystko świetna oferta dla Genoi. 38 milionów za zawodnika, któremu kończy się kontrakt, który nie chce tego kontraktu przedłużyć. Myślę, że powinni brać to, co po prostu im podstawiliśmy pod nos i w rzeczywistości pewnie tak by to wyglądało, no ale aż tak zaawansowana FIFA czy tam FC24, jak kto woli, pod tym względem nie jest. Mateo Retegui, teraz wypadałoby z nim przenegocjować bezpośrednio kontrakt. Zarabiał marne grosze w Genoi, no marne grosze, 8000 euro tygodniowo to raczej marne grosze nie są. Wydaje mi się, że raczej żaden z nas by nie pogardził, ale w kontekście tych absurdalnych wynagrodzeń, gdzie są dziesiątki, setki tysięcy tygodniowo, to wiecie. No, w każdym razie zacznijmy od negocjacji i roli w klubie. Jestem ciekawy, czy wobec tego, że cały czas w naszej drużynie jest Tammy Abraham, czy Mateo Retegui zgodziłby się na rolę rotacyjnych występów. Zgadza się idealnie na taką propozycję, jaką mu przedstawiliśmy. Kolejną opcją będzie zaproponowanie mu czteroletniego kontraktu, na co też się Włoch zgadza. I chciałbym ewentualnie zaproponować klauzulę odstępnego, ale to też będzie klauzula odstępnego raczej taka wysokogotówkowa. 100 milionów euro, co powiecie na to? Oni chcą 80. To ciekawe, czy będziemy w stanie zrobić z tego 85. Musiałbym tutaj szybko uruchomić motywy procentowe, ale wydaje mi się, że chyba tak. Zgadzają się na 85. Przedstawiają bardzo sensowne warunki finansowe i mi nie pozostaje już teraz nic innego, jak złożyć podpis na tym kontrakcie i mam nadzieję, że strona Mateo Reteguiego dokona dokładnie tego samego i że już za chwil parę będziemy mogli celebrować transfer nowego napastnika. Mateo Retegui zamienia Genoę na Romę. Mówiłem o tym transferze, mówiłem, że chodził za mną, wy też w sekcji komentarzy zwróciliście uwagę na tego piłkarza i powiedzieliście, że w sumie to ten Retegui faktycznie, jeżeli udałoby się go wyrwać za jakieś śmieszne pieniądze, no to byłby to steal, czy też tak zwany bargain. Aczkolwiek ja jestem bardzo zadowolony. Retegui no nawet nie dostał numeru 10, co mnie cieszy. A, bo może dostał jakiś junior wracający z wypożyczenia. Ale jedenastka po Belottim, numer, który absolutnie do Mateo Reteguiego pasuje. 38 900 to i tak są duże, duże, duże pieniądze. Być może jeden z rekordów finansowych Romy pod tym względem, ale wykupienie tego zdolnego zawodnika wobec nadchodzącej kampanii europejskiej i ligowej zdaje się być po prostu sensowne. Najlepsza możliwa oferta to było 38,5 miliona, my wyrwaliśmy 38 900, a jak widzicie, celami naszych... Co? Czemu on jest pokazywany na prawym skrzydle?
Co? Jedną z wytycznych, które nam stawia oczywiście zarząd, jest to, żeby ściągać krajowych piłkarzy. No i o ile mi wiadomo, a chyba mi wiadomo dobrze, no to Mateo Retegui tak, jest krajowym piłkarzem. Więc teraz Lucca, który był tutaj sprowadzony faktycznie w roli tylko zmiennika, no to na obecną chwilę opuści w ogóle jeszcze te drużyny, jeszcze szczebel niżej zejdzie. Mateo Retegui tutaj jest, jest też i Tammy Abraham. Kto wie, może ostatecznie jednak Tammy Abraham w naszej drużynie zostanie, a Retegui stanie się istotnym elementem walki o pozostanie w drużynie. Ja w takim wypadku muszę teraz dokonać jednej arcyważnej rzeczy, czyli zobaczyć na numery i zwrócić uwagę na to, czy numer, no właśnie, Tiziano Moretti, o matko boska, Tiziano Moretti, 17 lat, 71 punktów overalla. Ja myślę, że Tiziano Morettiego to wypadałoby jeszcze wypożyczyć i zobaczyć, jak wysoko ma sufit ten zawodnik, a wydaje mi się, że ma go naprawdę bardzo, bardzo wysoko. No to teraz może jak przejdziemy sobie tutaj do rozwoju i damy sobie ocenę, a może od najmłodszych zawodników. Mamy Diego Rossiego. On jest na liście transferowej. Tiziano Moretti jest na liście wypożyczeniowej. Mario Lombardi jest na liście w sumie żadnej. Mauro Sorrentino, prawdę mówiąc, zastanawiam się, czy tego zawodnika chyba powinniśmy Mauro Sorrentino mimo wszystko sprzedać. Jakby wydaje mi się, że nie jest to piłkarz, który ma jakąś wielką szansę przebić się tutaj do tej naszej podstawowej jedenastki, więc raczej na obecną chwilę tak bym na to spojrzał. Nicolo Pisilli, jego kontrakt tam jakiś za moment wygasa. Cały czas jest u nas wypożyczony Cesare Casadei i mam nadzieję, że tego Cesare Casadeiego też będziemy w stanie sobie ewentualnie wykupić, nawet na poczet roli zmiennika, chociaż no jest to na pewno marnowanie potencjału tak zdolnego grajka, no ale jego progres też jest taki powolny troszeczkę. A jeżeli chodzi właśnie o zawodników wypożyczonych, jak wygląda ten progres? Wygląda on następująco, drodzy państwo. I sami widzicie, że niektórzy zawodnicy już są naturalnymi następcami, mam wrażenie, na pozycje, które są już obstawione w naszym składzie przez nieco starszych piłkarzy. No bo na przykład, jeżeli mówimy o pozycji bramkarza, no to mamy tutaj Mile Svilara, który swoją drogą za moment się rozwinie na 80 punktów overalla, mając 25 lat, więc w sumie czy jest sens zmieniać Mile Svilara? Chyba nie, tym bardziej, że Svilar ma już swój taki przydomek w Rzymie, który wielokrotnie wybrzmiał na Stadio Olimpico, Sante Svilar. No, Santos Svilar no faktycznie wielokrotnie uratował w tym meczu z Juventusem Giallorossich. No ale właśnie, jak Svilar by miał odejść albo zgłosiłby się po niego jakiś klub oferujący grube pieniądze, no to przecież jest tutaj Mario Lombardi, który wykazuje wielki potencjał, już rozwinięty na 72 punkty overalla. Ten bramkarz na pewno będzie miał też sporo minut w tym sezonie. Mówimy o lewej obronie i mamy tutaj oczywiście Leonardo Spinazzole, który cały czas, mimo 32 lat na karku, chce jeszcze się rozwinąć. Ale jeżeli Spinazzoli coś by się wydarzyło, miałby odejść, miałby zacząć mu spadać ten overall, to jest przecież Stefano Ferrari, który cały czas w Citadelli jest na wypożyczeniu i ma zaledwie 18 lat, a już 67 punktów overalla. Dalej Chris Smalling, Gianluca Mancini, Marash Kumbulla, Riccardo Calafiori, Mauro Perkovic, Dean Huijsen, wypożyczony Christian Mancini, Guido Fontana. No i dalej, jeżeli spoglądamy na boki obrony, też jest naprawdę w porządku. Zadbaliśmy tutaj o ten w miarę sensowny rozwój u tych piłkarzy. Myślę, że możemy w takim wypadku po sfinalizowaniu tego pierwszego transferu, chciałbym, żebyście się podzielili w sekcji komentarzy, co sądzicie na temat tego transferu. Czy Retegui faktycznie jest sensownym kierunkiem, czy też nie. No i co mamy zrobić na przykład z takimi propozycjami transferowymi, jak propozycja transferowa prosto z Barcelony za Bowę, ale to jest identyczny kazus jak w przypadku Baldanziego, że oni nie grali wtedy, kiedy przesymulowywałem cały ten sezon do końca, w związku z tym mają cały czas prośbę o transfer, a oczywistym jest to, że będąc tak pierwszoplanowymi postaciami, jak byli na przestrzeni tego całego sezonu, no to raczej żadnej prośby o transfer by nie złożyli. Kolejna prośba za oferta transferowa za Bowę, którą też musimy odrzucić i ja nie jestem w stanie go nawet tutaj zablokować. Będą musieli jeszcze pograć w tym sezonie, jeszcze trochę pograć i później ewentualnie z nimi przenegocjujemy tę ofertę nowego kontraktu. Oferta wypożyczenia od Monzy za Tiziano Moretti. Oj, to jest bardzo dobry kierunek. Mordo, leć tam. Na rok w Monzy, super opcja. Z kolei Botosani chciałoby wykupić Mauro Sorrentino. Ej, i zaoferowali od razu za niego bardzo dobre pieniądze. Ale chciałbym, żeby przy jego nazwisku widniał po prostu okrągły milion. I wtedy klepniemy ten transfer bezproblemowo. Tymczasem ruszamy dalej oczywiście i zobaczymy, co się jeszcze wydarzy, bo na razie tych ofert transferowych dostajemy całą masę. Kolejne oferty transferu dotyczą teraz Mauro Sorrentino. Tutaj z kolei bardzo zagadkową propozycję nam Vejle Bold Club złożył i ja bym raczej im powiedział, że słuchajcie, doceniam wasze intencje, jest mi super milutko, fajnie, ale nie. I mamy kolejną propozycję wypożyczenia. Tiziano Moretti miałby ewentualnie w Rayo Vallecano spędzić rok. Zobaczymy, czy to jest zawodnik, który byłby w stanie podbić także i hiszpańskie boiska. A my mamy pierwsze informacje o transferze dotyczą Diego Rossiego. I Diego Rossi to jest też zawodnik, którego prawdę mówiąc możemy sprzedać i możemy go sprzedać nawet za takie pieniądze, jakie tutaj Blau-Weiß Linz za niego zaproponowali. Dogadaliśmy także ofertę transferową Botosani za 1 350 000. Miałby Mauro Sorrentino do nich odejść i ja tą ofertę oczywiście też akceptuję. To są uczciwe pieniądze za zawodnika, który raczej nie ma u nas żadnej przyszłości i nie wiążemy też z nim żadnej przyszłości. Tymczasem kolejna propozycja za Eduardo Bove, tym razem Juventus chciałby się skusić na zawodnika, który prosi, błaga o transfer.
Chociaż podkreślam, że tak naprawdę to nie. No ale no jest jak jest. I teraz kalendarz, przesymulujemy sobie te parę dni do przodu, żeby wiedzieć i być na bieżąco mniej więcej z jakimiś tam nowinkami i wydarzyły się rzeczy, o których mówiłem, że wydarzyć się mogą. Uj, i to skumulowały się tutaj natychmiast. Zaczynając od tego, że Rossi został sprzedany do Blau-Weiß Linz. Zaczynając od tego, że Hoffenheim chciałoby wypożyczyć Mario Lombardiego, którego... No kurde, i teraz pytanie, czy go wypożyczać, czy... Ja uważam, że chyba jednak wolę, żeby... No bo nie wierzę, żeby on w Hoffenheim był postacią pierwszoplanową. Ja wolę, żeby Mario Lombardi u nas bronił w pucharach. Tyle. Simple is that. A teraz przechodzimy do... No i moi drodzy, mamy ofertę, którą po prostu musimy zaakceptować. Jest pewna zasada, która obowiązuje w trybie kariery, jak i w rzeczywistości. Kiedy zgłasza się po ciebie Real Madryt, po prostu mówisz, tak proszę pana. Dziękuję proszę pana. Może... No rozumiecie, o co chodzi. Real Madryt chce wykupić 27-letniego Tamiego Abrahama i kładzie na stole 50 baniek, a ja powiem wam więcej, mamy trochę tupet i będziemy chcieli raczej to podnegocjować. Myślę, że możemy spróbować tutaj uderzyć w jakieś raz, że dodać ewentualnie procent od sprzedaży, może jakiś niski, ale zawsze może Carletto by się na to zgodził. I zaproponujemy dosyć uczciwą kontrofertę moim zdaniem, bo wiemy też, że Tammy Abraham, podkreślam, ma u nas też zaledwie roczny kontrakt. Więc to też będzie problematyczne, żeby tutaj dyktować jakieś kolosalne warunki finansowe, ale spróbujemy. Zobaczymy, czy 60 milionów za tego zawodnika to odpowiednia kwota, jaką królewscy byliby w stanie wyłożyć na stół za Tamiego Abrahama. No powiedzieli, że 50 i basta. Nasz asystent sugerował, że możemy spróbować wyrwać za niego około 55, więc zaproponujemy 58 500. Oni chcą nadal dać tylko 55. To zaproponujemy w takim razie już teraz ostatecznie te 55 milionów, bo nie chcę też blokować tego transferu. Nie chcę blokować transferu Tamiego Abrahama. A boję się, że teraz mogę troszeczkę już przeciągnąć strunę. No i przeciągnąłem. Trzeba było to zaakceptować, puścić chłopaka do wymarzonego klubu i tyle. No, odwaliłem trochę. No co? Z kolei do Milanu, no to sorry, ale akurat Milan to tutaj musi wyłożyć co najmniej 61 milionów, jeżeli chcieliby Tamiego Abrahama wykupić. Kolejna oferta transferowa to dogadane wypożyczenia roczne Tiziano Morettiego i do Monzy, i do Rayo Vallecano. Wolałbym Monzę, bo chyba tam moglibyśmy śledzić jego progres, ale Rayo Vallecano też może ewentualnie być. No akurat tego, że Lazio zgłosi się po Smallinga, to się nie spodziewałem. Myślę, że byłby to transfer, który rozgrzałby kibiców Romy i cały Rzym piłkarski do czerwoności.
I nie wydaje mi się, żeby mogło to dojść do skutku, aczkolwiek w sumie to sprawdźmy. Takie najgłośniejsze transakcje pomiędzy Lazio a pomiędzy Romą. No więc mamy tutaj porównanie obu drużyn i musimy zejść sobie na dół, oczywiście porównanie trenerów i tak dalej, i tak dalej. Najbardziej wartościowy zawodnik jednej to Matteo Guendouzi, drugiej to Tammy Abraham, ale transfery między klubami. I w sumie to wydarzyło się to nawet nie tak dawno temu, bo Pedro zmienił barwy i to jako zawodnik bez kwoty odstępnego. Jeżeli chodzi o transfery młodzieżowe, to bardzo dużo tych transferów, między innymi Luigi Cherubini, który znajduje się w naszej drużynie aktualnie. I Luigi Cherubini to w ogóle zrobił fajnego flipa, bo z młodzieżówki Romy w 2017 roku przeszedł do młodzieżówki Lazio w 2017 roku, tylko po to, żeby rok później w 2018 z młodzieżówki Lazio wrócić do młodzieżówki Romy i z tejże młodzieżówki Romy już zostać w Romie. Ale jeżeli chodzi o transfery jakieś gotówkowe, to prawdę mówiąc, no nie widzę tutaj w ogóle jakichś kwot. Nie ma tutaj podanych żadnych kwot, a jeżeli już, to są owiane jakąś tajemnicą. Ale takie finansowe negocjacje pomiędzy tymi drużynami raczej nie dochodziły do skutku na przestrzeni całej tej historii. No a tutaj oczywiście wspomniany Pedro, aktualnie oczywiście zawodnik Lazio, którym to jest podstawowym piłkarzem z jedną bramką na koncie w tym sezonie. No dobrze, dobrze, dobrze. Czyli innymi słowy, mój wniosek jest raczej taki, że chyba opcję Smallinga do Lazio za takie pieniążki to raczej bym mimo wszystko chyba odpuścił. No dobrze, pozostaje nam tylko przesymulować do końca tego tygodnia, zobaczyć, co jeszcze może się pojawi na stole, czy ktoś jeszcze się zgłosi, na przykład po Tamiego Abrahama. Sorrentino został ostatecznie sprzedany do Botosani i cieszy mnie to, bo dzień wcześniej ofertę wycofał Veil the Bold Club, więc jeżeli by ten transfer nie doszedł do skutku, to też zostalibyśmy na lodzie. No i zobaczymy, czy Tammy Abraham ostatecznie zmieni barwy klubowe, czy zgłosi się po niego może jakiś inny zespół. A my rozpoczynamy nasze zmagania w tarczy Starego Kontynentu i choć największe finansowe, chociaż tu też są mocne marki, bo jest i Barcelona, i West Ham, i Chelsea. Tutaj natomiast mamy Borussię, Palace, Betis. Powiem szczerze, ciężko jest mi zadecydować, pomiędzy którymi z tych zespołów mam wybierać, ale jeśli... Chyba spróbuję nawet ten europejski puchar, żeby próbować nawiązać rywalizację. Może zagramy z Chelsea albo z Barceloną? Z Barceloną zagramy. Pierwszy mecz z West Hamem United. Zanim to Europejski Puchar Narodów. A my mamy informację, że Real Madryt po tym, gdy odmówiliśmy im transferu Tamiego Abrahama, to wykupił Nikolę Zalewskiego, aktywując jego klauzulę odstępu. Znaczy, no, klauzulę odstępnego. 40 milionów euro. I Nikola Zalewski. Pu! Fora ze dwora. I leci do Realu Madryt. Nie no, słuchajcie, ja wiem, że w zeszłym sezonie temat Zalewskiego był ruszany dokładnie tyle samo razy, co byłby ruszany teraz. Ale umówmy się, daliśmy tę klauzulę odstępnego w tym kontrakcie z jakiegoś powodu. A jeżeli zgłasza się po niego taki klub, jak Real Madryt, to po prostu mówisz, panie Nikola, życzymy wszystkiego dobrego. Rozwój tego chłopaka jest najważniejszy, bo to jest przyszłość i nadzieja reprezentacji Polski. Noga ułożona, dribbling zwód, możliwość wejścia w pole karne. Takie uderzenie, którym nie dysponuje wielu zawodników, którzy swoje piłkarskie DNA wygenerowali w ekstraklasie. On z kolei został ukształtowany w całości przez włoskie calcio i teraz to mam nadzieję, że zaowocuje. Nikola, trzymamy kciuki i powodzenia. Serio. Zweryfikowałem to przed chwilą, że aktualna wartość Nikoli Zalewskiego to jest około 32 milionów euro, tam z jakimiś groszami, więc prawdę mówiąc, no choć to boli, boli, no to, no ej, no trzeba mu powiedzieć, Nikola, leć, graj, rób to. I tak całe szczęście, że zadbaliśmy o tę przyszłość przez właśnie transfer Angelo, ale to otwiera teraz furtkę i to bardzo szeroko otwiera furtkę do ewentualnego innego transferu. Innego gościa, który lubi zrobić dużo wiatru, sporo wiatru, lubi pokręcić na skrzydle. I ja wam powiem tak. A co wyście powiedzieli? Gdyby Fede Chiesa, zgodnie z plotkami, licznymi plotkami, faktycznie zamienił Piemont na Latium. I w sensie, że Juventus na Romę. Co wy na to? Bo ja na to raczej jak na lato. Jeżeli chodzi o zawodników na 11-miesięcznym kontrakcie, to jest ich sporo. I na przykład z naszym Il Capitano Lorenzo Pellegrinim obowiązkowo ten kontrakt musimy przedłużyć i musimy mu zaoferować naprawdę sowite sianko. Trzeba mu przygotować naprawdę dobry pitos. 2 lata? A co byś powiedział Lorenzo na 3? On powie jak najbardziej. Czy ignorujemy klauzulę? No chyba akurat w jego przypadku trochę zignorujemy. I teraz, jaka pensja? A ja powiem wprost, 100 tysięcy, przyjacielu, dla ciebie. 100 tysięcy euro tygodniowo. Co ty na to? To są raczej takie pieniądze, że dacie radę w Rzymie za takie pieniądze zjeść na przykład dobre śniadanie. Lorenzo też się zgadza z nami. 100 tysięcy to tygodniowo to są uczciwe pieniądze.
No, tym samym mamy sfinalizowane podpisanie tego kontraktu. Na rocznym kontrakcie jest także Paredes, którego to podpisać możemy, nie musimy. Jest także Ebrima Darboe i akurat u tego zawodnika to chyba nawet dla takiego aspektu zachowania szerokości kadry bym spróbował mu zaproponować to przedłużenie. I to jest bardzo uczciwy zawodnik, bo on się z tym zgadza. Zastanawiam mnie tylko, nie no, ale Paredes raczej też, tylko u Paredesa nie wiem, co on na to powie, ale ja bym u Paredesa chciał zredukować tę pensję. On chce mimo wszystko ją nieznacznie, bo nieznacznie podnieść, no ale dobrze, no zgodzimy się też i na taką propozycję. No i następnymi tematami jest oczywiście Zeki Çelik, czyli nasz rotacyjny zawodnik. Pytanie, jak on podejdzie do kwestii swoich finansów i czy 49 będzie dla niego wystarczającym prestiżem. No tak, wyszło na to, że tak. I został nam oczywiście Paulo Dybala, nasz pod kątem ofensywnym najlepszy zawodnik minionego sezonu, z którym to po prostu musimy ten kontrakt przedłużyć. No i Tammy Abraham, nasz najbardziej wartościowy zawodnik. Jak widzicie przyszłość Tamiego Abrahama i w jakich barwach się ona rysuje? Czy w barwach czerwono-żółtych, czy w barwach białych, czy w barwach czerwonych, może niebieskich? Jak to widzicie? Podzielcie się tym ze mną. Oczywiście w sekcji komentarzy. Dwuletni kontrakt, przedłużenie w przypadku 31-letniego Paulo Dybali to jest dobry wybór. Nie zapisujemy klauzuli odstępnego i teraz czy on zaproponuje swoje wynagrodzenie? Nie zaproponował. Ja myślę, że powinniśmy po prostu zaproponować dokładnie takie same, może ewentualnie lekkie podniesienie, ale nie wyskakując raczej poza ten próg jakoś specjalnie. I Dybala też wie, o co chodzi, wie, co jest 5. Mamy przedłużony ten kontrakt. Mamy kolejną ofertę transferową za Eduardo Bove, tym razem... A, dobrze mówiłem, że muszę odrzucić mi... O kurde, 18 milionów na stole. Od Lazio. Za 35-letniego Chrisa Smallinga, który już spadł na 80. A jeszcze przed chwilą, jak dogadywaliśmy ten transfer, to jego wartość wynosiła chyba 3 miliony więcej. O fajnie, łatwe decyzje się wylosowały.